Witaj! Zapraszam Cię na angielski podstawowy ze szkołą Espero. Dzisiaj pouczymy się o liczbach. Numbers. Powtórz za mną cyfry od jeden do dziesięciu. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Give me your telephone number, please. My telephone number is one five seven double five three double o eight. Now repeat, please. Teraz powtórz, proszę. Give me your telephone number, please. Proszę o Pani numer telefonu. Give me your telephone number, please. Give, dawać. Give. Give me, daj mi. Give me. Your, twój. Your. Double O, podwójne zero, double O. Double five, podwójne pięć, double five. My telephone number is one five seven double five three double o eight. Mój numer telefonu to jeden pięć siedem podwójne pięć trzy podwójne zero osiem. My telephone number is one five seven double five three double o eight. Teraz powtórz za mną liczby od jedenastu do dwudziestu dwóch. Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Teraz powtórz kolejne liczby. Thirty, trzydzieści, thirty. Forty, czterdzieści, forty. Fifty, pięćdziesiąt, fifty. Sixty, sześćdziesiąt, sixty. Seventy, siedemdziesiąt, seventy. Eighty, osiemdziesiąt, eighty. Ninety, Ninety. One hundred, sto. One hundred. One hundred and one, sto jeden. One hundred and one. One hundred and two, sto dwa. One hundred and two. Two hundred, dwieście. Two hundred. Three hundred, trzysta. Three hundred. One thousand, tysiąc. One thousand. What time is the next train to Warszawa? fourteen twenty. Now repeat. What time is? O której godzinie jest? What time is the next train to? Następny pociąg do. The next train to. The next bus to. Następny autobus do. The next bus to. fourteen twenty, o czternastej dwadzieścia. fourteen twenty. Uczniowie często mylą pary cyfr. trzynaście trzydzieści. thirteen thirty. czternaście czterdzieści. fourteen forty. piętnaście pięćdziesiąt. fifteen fifty. szesnaście i sześćdziesiąt. sixteen sixty. siedemnaście i siedemdziesiąt. seventy seventy. osiemnaście i osiemdziesiąt. eighteen eighty. dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt. nineteen ninety. Aby przestać mylić te pary cyfr, warto zapamiętać wyraz teenager, nastolatek. Teen oznacza naście. Age, wiek. Teenager, ten, który jest w wieku naście. Powtórzmy jeszcze raz. Thirteen, trzynaście. Thirty, trzydzieści. Fourteen, czternaście. Forty, czterdzieści. Fifteen, piętnaście. Fifty, pięćdziesiąt. Sixteen, szesnaście. Sixty. Seventeen, siedemnaście. Seventy, siedemdziesiąt. Eighteen, osiemnaście. Eighty, osiemdziesiąt. Nineteen, dziewiętnaście. Ninety, dziewięćdziesiąt. Dziękuję bardzo, że poświęciłeś swój czas na wysłuchanie tego nagrania. Zapraszam Cię na naszą stronę w w w kropka szkola myślnik espero kropka p l. Znajdziesz tam naszą ofertę zajęć online. Zachęcam też do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi filmikami. Dobrego dnia życzę!